Ta ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy, powiedzieli sobie ci wierni kibice J K H G K S Jastrzębie, którzy zaczęli opuszczać Jastor już w pięćdziesiątej piątej minucie meczu z Unią Oświęcim. Nasi hokeiści wciąż są dalece od formy z zeszłego sezonu i po raz kolejny sprawili swoim sympatykom niemiłą niespodziankę, przegrywając w słabym stylu z drużyną przynajmniej teoretycznie niżej notowaną. Pierwsza tercja rozpoczęła się od mocnego uderzenia gospodarzy, którzy już po kilkunastu sekundach mogli objąć prowadzenie po zamieszaniu pod bramką Unii. Kibice już widzieli krążek w bramce Przemysława Witka, ale czy istotnie guma przekroczyła linię bramkową? Po analizie wideo sędziowie uznali, że trafienia dla J K H G K S nie było. W czwartej minucie gospodarze powinni byli objąć prowadzenie, ale Richard Kral przegrał pojedynek z Witkiem. Gdy wydawało się, że kwestią czasu jest zdobycie gola przez gospodarzy, skutecznie uderzyli Unici. W ósmej minucie sporo zimnej krwi pod bramką Przemysława Odrobnego zachował Marcin Jaros i otworzył wynik meczu. Kibice J K H G K S zapewne liczyli, że to tylko złe, miłego początki. Tymczasem im dalej w las, tym więcej drzew. W piętnastej minucie goście podwyższyli rezultat po ładnym strzale z dystansu Ladislava Gablisia, a krążek w drodze do bramki Jastrzębian jako ostatni dotknął Petr Tabaczek. Niespodzianka? Na pewno. Sympatycy ekipy z Leśnej mieli nadzieję, że w drugiej tercji zobaczą inną drużynę. Tymczasem było jeszcze gorzej, a z trybun, co bardziej krewcy kibice, zaczęli rzucać przysłowiowym mięsem. Bardzo grubym mięsem. W dwudziestej szóstej minucie gości mogli zobaczyć trzeciego gola, ale błędu gospodarzy nie wykorzystał Marek Modrzejewski i zamiast podwyższyć prowadzenie, trafił w Odrobnego. Przez kolejne dziewięć minut niewiele działo się na tafli, ale w końcu zaczęło się dziać. Najpierw goście ostrzelali słupek J K H G K S, a chwilę potem Zdenek nie popisał się w pojedynku sam na sam z Witkiem. W końcu jednak wynik się zmienił, choć w kontrowersyjnych okolicznościach. Ponownie w ruch poszło wideo, ale tym razem po strzale Kamila Kalinowskiego.
Teraz jednak arbitrzy nie mieli wątpliwości i bramkę uznali. Wysokie prowadzenie Oświęcimia na krótko rozłościło gospodarzy, którzy rzucili się na rywali. Ale ani Kral, ani Urbanowicz nie zdołali zmienić wyglądu tablicy z wynikiem. Sytuacja zmieniła się w trzeciej tercji, gdy gospodarze w końcu wzięli się ostro do pracy. W czterdziestej ósmej minucie dwóch zawodników Unii powędrowało na ławkę kar, co pomogło Jastrzębianom w napoczęciu rywali. Po asyście Krala Bordowski z bliska pokonał Witka i wlał trochę nadziei w serca kibiców. Niestety nie na długo. Opór J K H G K S nie dał efektu. Brakowało nie tylko dokładności, ale też szczęścia. Jak w pięćdziesiątej piątej minucie, gdy Prochasce zabrakło kilku centymetrów kija przed bramką Unii, aby strzelić kontaktowego gola. Niedługo potem trener Trylicik zagrał wa-bank i zdjął Odrobnego. Na niewiele się to przydało i po szybkiej kontrze Jarosław Różański podał po koleżeńsku do Tabaczka, który przypieczętował zwycięstwo gości. Jastrzębian stać było jedynie na odpowiedź Macieja Urbanowicza na czterdzieści pięć sekund przed ostatnią syreną. Mecz skończył się zasłużoną wygraną Unii, a zarząd i sztab trenerski J K H G K S dostał kolejny materiał do przemyśleń.